Dzień dobry, szalom, pochwalony tu zajączek Boży w Hearts of Iron cztery na modyfikacji Crusader Kings trzy, przy łapku w górze i soczystym komentarzu. Wielka wojna arabska z poprzedniego odcinka dobiegła końca. Teraz myślimy, jak wygrać wojnę sąsiednią, że tak powiem, bo gdziekolwiek nie pójdziemy, będzie wojna ze wszystkimi. Jest jeszcze tylko Hormuz. A nie, sorry, sorry, Hormuz też ma sojusz z Mamelukiem, no, no, ale jeszcze jest Ha... Nie, no. No nie, no nie da się, no po prostu się nie da. Będziemy chyba dzisiaj męczyć Afrykę Zachodnią. Chyba że Osman zechce łaskawie nam pomóc, to wtedy tak. Ale Osman ma trusa i ma... i ma długi. Nie wiem, jak on ma tysiąc długów, z czego, za co, ale, ale ma długi. Rolę Mariaż z Tymurydem, z wielką chęcią. Co to za... Co, czemu ja będę walczył z połową Afryki? Co to jest? Co, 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 co to ma być? I co ja mam tam wysłać? Moje armie obecnie biegają i tłumią bunty. Gdzie są nasze armie? To są dwie jedyne nasze armie, plus najemnicy, którzy od, od, są tylko po to, żeby biegać i odbijać prowincje po buntownikach. Ty, a nie powinienem mieć dodatkowego misjonarza z Mekki? Czy ja muszę... E, czy ja muszę... E, a, muszę być w chrześcijańskiej grupie religijnej. Aha. Niedobrze. A za Jerozolimę chociaż? Ziemia obiecana. Co? O kurde, ty, ja nie wiedziałem, że ja, ty, ty, ja mogłem jolo lecieć po Jerozolimę. To wystarczyło mi trzy prowincje zabrać. O kurde, ty, plus dziesięć moralków od tak? Dla nas? Od tak? Ej, ej. Gdybym wiedział, to bym jolo w to poleciał. Dobra, żeby seria nie przymulała, zaatakujemy tego żbiczka. To będzie dwadzieścia cztery tysiące. No mam nadzieję, będziemy walczyć o, o coś bliskiego. Niech będzie to, powiedzmy. Problem jest taki, że to wszędzie są wastelandy. Czy tu jest ten konkwistador? Nie, gdzie jest konkwistador? Konkwistador, a musicie się zamienić miejscami, żbiczki. Musicie bardzo zamienić się miejscami. Tego wrzucimy tu. Odbicie tą prowincję po malutkich buntownikach. Okej. I tu wrzucimy konkwistadora. Będzie prościej. Dobra, walczymy o Longodę. Trochę niepokoi mnie, że dużo tego. Ale może jakoś fajnie sąsiadują, to zaczniemy od razu powiększać tego pecika. Dobra, cześć, siema, witam żbiczku. Oni są wszyscy tu, więc teoretycznie wszystkim będę mógł nakarmić karne Born. Okej, nie jest tak źle. Wejdź na Wargola. Zobaczymy, oni mają jakieś dwa techy do tyłu militarne. Zobaczymy, jak wygląda ich armia. Zobaczymy, jak to wygląda. trzy dziewięć, dyscyplinka wyżej, no trochę wyżej, ale jak ich będzie w setkach tysięcy biegać. To był stack wipe? Tak, to był stack wipe. Czy ja się tu przechwycę? Eee, sto populacji... Dawaj sto populacji. Czy ja cię tu przechwycę? Bo zanim on będzie w tego Wastelanda wejdzie, nie, ty go nie złapiesz, prawda? Prawda, że nie złapiesz. No dobra, trzeba iść... Co to jest? To jest inny kraj. Dobra, idziemy do powietrza chyba na, na, na początek wypisować. Tak, idziemy do powietrza. Powietrze muszę, bo się duszę. Tu jest coś...
Kurde, co to jest? Jesteś ty? To jest Kano? To też jest Kano? To jest ten sam kolor? To jeżeli to jest ten sam kolor, to na razie idziemy do Kano. Jezus, amebem jestem. Możesz mi sprzedać mapy, czy nie? Możesz mi y, mapencję sprzedać, żbiczku kochany? Mój, mój papeciku najdroższy. Yy, offer knowledge service and give, loan offer, give subsydia. Yy, gdzie jest yy, mama pensję? Nie mogę ma pensji kupić. Fajnie, fajnie. Co możemy? Administracyjną. Daj administracyjną. Dlaczego muszę przez ten fort? Tu jest fort czy co? A może to jest fort? Bo żeby przejść tu, muszę iść naokoło. Chyba tu jest fort w tej prowincji. Nie mam pojęcia. Tak, to był fort. Ha, zagadka rozwiązana. Widzicie, jak Zając jest profesjonalistą od, od mechanik europkowych? W, od razu wykminiłem, że tu za, za, za tą mgłą czai się wielce zaawansowany fort z gówna i piasku. Ach, sza, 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 z, z drugiego końca. Czajcie, że z Kilwy, dokładnie stąd, ta armia teraz będzie szła tutaj. E, więcej nie gram w tym regionie. Mas... Nie, nie, nie. Fajnie się gra, ale bez przesady. Bieganie z jednego końca na drugiego. Przecież on tu będzie dwa lata szedł. Rozumiesz? I zdążymy nawrócić? Wrzuciłem tu misjonarza. Ile czasu będziesz? Ale ty już kończysz, dobra, jest łatwo. Jej, pierwsza kolonia stworzona! Nazwiemy tą kolonię na cześć naszej stolicy. To będzie nowy Gondor. Pierwsza kolonia. Jej, nowy Gondor. Lecisz dalej. Nie wiem, czy nie polecieć od razu na tego, na, na Cape'a, na R P A. Które po drodze będziesz miał dużo buntowników, w sensie tubylców. Ale to jest de mucho importanta prowincja w tym regionie. Kongo, Kaba... Patrzę, czy nie ma Portugalczyków gdzieś już tu. Tymi swoimi łapami kolonialnymi, ale nie widzę ich. Są waga... Z tą też walczę? Też z tą walczę. Nie chcesz White Peace'a, bo ty jesteś jakiś oblegany. Dobra, bierzemy... Um... O, ty, nasza flota tu dopłynęła. Je... Hiszpanie. Hmm. Hiszpanie, Hiszpanie są pierwszym Great Powerem. Ty, Hiszpanie... A nie widzę Hiszpanów. Czekaj, widzę Hiszpanów. Mogę zobaczyć, czy wy macie... Aragon... A, oni mają... O kurwa, oni mają Portugalię za papeta. Nice, kogo masz na rywalu? Osmana. Z Osmanem mogę się lubić do czasu, aż mnie nie wbije w Jerozolimę. Polskę i Francję. No to trzeba będzie na Francję liczyć. Dobra, dlaczego? Bo bierzemy to, mamy Deep Reputation i teraz będziemy po tej wojnie anektować Anżiacha. Widzę, że Anżiach też sobie na wielbłądach popierdziela. Mhm. Ej, dotarliście, to nie wierzyłem. Dobra, przytul tubylców. Tubylec przytulony. Kolonia nasza kochana żydowska plus pięćdziesiąt. Nie wrzuciłem edyktu, bo cały czas oni mają za duży influence. A chcę się tego koniecznie pozbyć. Serio, jakbym wiedział, że to daje... Aksum jedenaście produkcji, nie może baraczki, Kilwa is Jewish. <laughs> Nie musisz mi dwa razy powtarzać. Sobie dawno powinienem już to nawrócić, bo to jest kopalnia złota. Kończymy to nawracać. Jak Kilwa ma misjonary stref? O, local taxy, nie to. Nie mogę zobaczyć. No dobra, to musi nawrócić. Dobra, Żbiszku, bierzemy ci stolicę, bierzemy to, to, to.
Eee, I co dalej? A, wtedy nie... No dobra, to i tak zrobimy, bo nie chcę agresywnej ekspansji. Zrobimy w ten sposób. Dasz mi War Repsa, Transfer Trade Power, to nie. E, te dwie prowincje więcej nie bierzemy, bo i tak koalicjonem będziemy od kogo innego. To mu przekażemy spokojnie, tak, tak, bo ja mam taniej. Spokojnie, nie kuruję tego. Mogę w ogóle zrobić, zanim ci przekażę? Nie mogę. Wszystko, wszystko jest under control. Wszystko jest under control, tak miało być. Teraz pytanie, czy jestem w stanie nawrócić yy, Silwę? Jesteśmy w stanie. trzy cztery Missionary Stref brzmi jak plan. Brzmi jak bardzo piękny plan. O, widzę, że mój papecik coś zrobił. No to spillage, nie chcę kolejnego tam wasala. Spillage'uj tego, cyk, war repsy, transfer trade power, nie, dobra, cześć, cześć. Na tej smutnej wysepce bunty. O Jezus, ty, bo on się zaraz wyzwoli. O shit, fuck, ja zapomniałem o tych buntach. Dawaj, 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 taksy plus dziesięć, trade efficiency, ee... Może my z trade'a nic nie zarabiamy. Dawaj taksy plus dziesięć. O kurde, ty, tu jest dużo, tu jest dużo buntownika. Chciałem zaznaczyć, że tu jest dużo buntownika. My z tym buntownikiem musimy się bić. Dobra, ale zdążyliśmy w ostatniej chwili. To są dwa Sirsy separatyści, nas nie interesują. I wiecie co? Kolejną grupę ideologiczną weźmiemy Quantity. No bo muszę, bo widzicie sami, co się wokół dzieje. E, to jest misjonarz czy misjonary stref? Misjonarz kolejny, spoko, nice, to się akurat przyda. A, bo i tak mamy trochę nadmiar tych typ militarnych. Jako jedynych. Dawaj, odbijaj żbiczka. Cyk, pisowanko, dobra, i zostałeś jeszcze ty i ty. I to wszystko pójdzie dla naszego ziomka kochanego. Dobra, kilka prowincji, Koalicjonen, Hormuz, Eiry, Kanto, Żały, Hassa... Eee, Okej, okej, okej. Pisowanko, cyk, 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 cyk. I teraz tego spisujemy i wszystko przekażemy. Mam nadzieję, że nie będziesz eksplodował. Mam nadzieję, że nie będziesz eksplodował, bo ja tu armiami biegać nie będę, bo jak widzisz, mam własne problemy z eksplodowaniem. Potrzebuję dyplomaty. Dobra, i to wszystko też cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Jak bardzo są wkurzeni ludzie. Ilwa, Nuppe, Kanto, Hassa, Hormuz to są kraje, z którymi my zaraz będziemy walczyć. Dobra, cyk. O, Wielka Sahara Etiopska, ale tylko przez chwilę, bo zaraz muszę przekazać tę prowincję temu Karnebornu. Grand Province. I wiesz co, Żbiczku? Ty masz idee religijne. Ja bym z wielką chęcią zrobił coś takiego, co się nazywa Enforcer Religion. Jesteś na mnie troszeczkę obrażony, ale pomożesz mi szerzyć judaizm, że tak ładnie to określę. Pomożesz mi szerzyć judaizm. Tylko mam nadzieję, że nie będziesz eksplodował przez to. I weź się tam nawracaj, nie? No, to pozdro. Powodzenia. Hehe. Oj, oj, mamy tego questa zrobionego. Ile mamy Religious Unity? Mamy siedemdziesiąt pięć Religious Unity. Dawaj tego questa. To Church Powera, ale on się i tak nam zmarnuje. I dawaj to, bo to jest ważniejsze. sto Government Progress i trzydzieści pięć Religious Unity. Dzięki czemu mamy sto dziesięć Religious Unity, a to wpłynie na to, że dużo mniejsze będziemy mieli unrest. Mega ważne. E, I szybciej załadujemy sobie kolejną reformę Minimum Autonomy in Territories. E, no nie, bo my Governing Capacity mamy jeszcze spore, bardzo spore, jeszcze nie mamy tych idei. Właśnie, ja miałem zrobić tego.
Ale bunty, gdzieś mi bunty biegają. Barakuju chciałby sojusz. Wiesz co, Żbiczku? Ja ci wezmę ten sojusz tylko po to, żeby cię przypadkiem Osman nie podbił. Nie no, masz dwadzieścia tysięcy. Docelowo wystawiasz trzydzieści tysięcy, więc jesteś całkiem, całkiem, całkiem fajnym żbiczkiem. Masz, yy, masz mameluczka na rywala, także, także po possibilities, o, ty byś chciał mi nawet już pomóc. No tak, tylko ta Kilwa jest... Kilwa... Wiecie, jaki jest problem z Kilwą? To, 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 to wystawia trzydzieści k, więc całkiem sporo jak, jak, jak na nasze możliwości. Problem jest jednak taki, że to jest na samym dole. Walczysz z tym, po czym musisz i wracać do góry. Ty, a jako Great Power mogę zażądać, żebyś złamał sojusz z Mamelukiem? Nie, bo jesteś na mnie opluted. Mamy plus sześćdziesiąt procent do dochodów z taksów za, za plus pięćdziesiąt tutaj i za dziesięć tutaj. Można? Można. Jeszcze jakbyśmy znaleźli żbiczkę, który daje plus dziesięć z tego, no to byłoby bardzo fajnie. Eee, trzydzieści... Ej, czemu ja brałem? Ja miałem prawie czterdzieści. Czemu kupcom znowu się podbił influence? Nie rozumiem. Te controlling on my plus trzydzieści. Oni dostają plus trzydzieści? Ej, ja się chyba nigdy tego nie pozbędę. What? Ej, to, to, to jest taki bait. To jest taki bait. Nie da się, nie, nie, nie da się, ta seria upadła. Dobra, ale mimo wszystko nie poddajemy się i rozpoczynamy aneksję Anżiacha. E, mamy plus jeden dyplomatyczny za to, to jest Relations? Nie, Reputations, dobrze. I tu jednego żbiczka wrzuciłem, więc mam nadzieję, że dość szybko się wciągniesz w ciągu dziesięciu lat. Ej, to szybko. Znaczy ty masz gówniane pustynie, ale to i tak dobrze. To nam niewiele da. Bo i tak będziemy z sojusznikiem graniczyć i z Hassą. Ale zawsze coś. Ha! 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 Spadli poniżej setki i dostaję randomowy event cyk plus dziesięć, nie? No. Ej, serio. No z ręką na sercu wam powiem, że nie widziałem, że to daje im tyle influenza i przede wszystkim ten All Power Cost daje. Tam było napisane, że tylko będę mniej z kopalni złota zarabiał. Przepraszam, nie chciałem tego podpisywać cyrografów kredytowych bandyckich, no. Nigdy nie ufajcie kupcom tym burżujom. Zaraz im zrobię syndykalistyczną rewolucję. Wiem, że żarówek, ale nie mogę. E, technologia militarna ważniejsza. Dobra, zabierzmy im ziemi. trzydzieści pięć, mało. Co, bo ja tu muszę wrzucić deposit, by się przydało i przede wszystkim by się przydało Settlers, yy, Settlers Increase plus dziesięć, no ale to wszystko mi znowu influence podbije, więc no nie, muszę się tego pozbyć. Silva Castillo, tfu, Silva Castillon, yy, Kilwa rywalem i Castilla widzę, że mogę wrzucić na rywala. Bardzo, bardzo mnie to smuci. Insulcik poleci, oj, brakło. Yy, to jeszcze ten, embargo wrzucimy. Myślałem też, że najwyższa pora powoli przenieść centrum handlowe chyba nad Gulf of Aden. Ale to kosztuje deep pointy, które na razie są mi mega potrzebne. czterdzieści osiem dwóch na tego, na niego nie mogę, nie? Nie mogę, mamy trusa. Ale mogę cię zinsultować. A to już nic nie dało. Bunty. Chciałem powiedzieć, że chyba się... Aha, papecik się będzie eksplodował.
Ech, może to nie było dobry pomysł, żeby go nawracać. Czy ty się religiujesz? Tak, ty już się zacząłeś religiować. No to to ja taki tyle dobrego przynajmniej. Mm, bo my znowu wciągniemy Anzjacha, to znowu kolejne te sunnickie prowincje. No i jak w zegarku się striggerowali. Na szczęście małe bunty, więc szybko sobie z nimi poradzimy. Gorzej, że on cały czas będzie eksplodował. Ale to nie przez overext. On, on sobie nawet poradził z tymi buntami. What? Ja w szoku jestem. Może niepotrzebnie do niego przyszedłem. Widzisz, jak ja ciebie dam, dawam żbiczku, panie Duke'u Alinie Dum Arunie? Widzisz? Eee, tu, tu mamy ludzkie się ładują. Kusi mnie. Kurde, mamy minus osiem unresta prawie. Rozumiesz? Te bunty dalej się ładują. Bunty się dalej ładują. Kusimy, żeby z powrotem trochę przeoszczędzić punkciorów. Ile mamy? Mamy sto tego, żeby przyjąć techę. Nowa piechota. Coś nowego? Nowa piechota. Jest afrykańskie templatki. Mówiliście, żeby patrzeć na moralki. Eee, African Forest Warrior? Shock czy Fire? Mówiliście, że Fire ważniejszy od szoku. W sensie, że szok ważniejszy od Fire'a, tak? Czy nie? A to weźmiemy. Foresterowców. <laughs> Kolejny Adolf, agresywna ekspansja minus dziesięć. Zobaczymy pewne możliwości. O, Klejbik się zrobił. Pewne możliwości. Niech będzie Lindy. Cyk, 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 cyk. Pytanie tylko, czy te możliwości dalej są aktualne. Ponieważ... Ponieważ właśnie coś takiego. <laughs> Wiecie, że w tej wojnie, jak dobrze pójdzie, jak dobrze pójdzie w tej wojnie, podejmiemy Jerozolimę. Zapewne to będzie koniec naszych sojuszu z Osmanem. I to bardzo szybki koniec sojuszu nasz z Osmanem. No ale no cóż, nic na to nie poradzimy. Nawet możemy zrobić tak, żeby go troszeczkę ułaskawić. Muszę tylko przygotować armię, żeby jak najszybciej tutaj wejść. Problem będzie, że tu nas będzie blokował fort w Tabuku i w Alkaraku, więc te trzy prowincje na razie będą poza naszym zasięgiem, ale no szybko tam mam nadzieję, że siege'ujemy się. Trus z Mamelukiem się skończył, to znaczy, że Mamelukiem ma też trusu z tym. Z Osmanem. Eee, Muryt, czekaj, to będzie tak, a tu będzie tak. O, czy ja chcę w ten sposób atakować, czy odwrotnie? Yy, na dłuższą metę będzie lepiej, jak zaatakujemy w ten sposób. Dlaczego? Bo ja potem mogę przez Hassę i Hormuzy jeszcze raz Mameluka zaatakować. Dobra, atakujemy tak. Tylko muszę go od razu zaatakować. Wiem, że nie mam armii gotowych, ale muszę, bo jak Osman teraz wypowie wojnę i mnie wezwie, to będzie fatalnie. Dlatego muszę atakować już teraz. Muszę, yy, albo w sumie nie, bo nie mogę tak. Yy, tak robimy, tak? Tak. Ja totalen Krieg. Wiem, że armia nie gotowe, ale musiałem, no bo jakby Osman zaatakował pierwszy i mnie wezwał do pomocy, no to byłoby najgorzej na świecie. W południu budowałem fort, tylko on się chyba nie zdążył zrobić. Ta, on się kończył robić. Ten fort właśnie miał być na, na tą wojnę przygotowany, jakby Kilwa za, wchodziła od dołu. No na razie full focus na tego, na Mameluczka.
A pytanie, czy ja zdążę? No nie zdążę, on mi wbije w tę prowincję. <clears throat> Bitwa morska. Bitwa morska, o bogowie, walka! Abdi, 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 abdi. Co wy macie? szesnaście, macie jednego tego karaczka. I przegraliśmy. Nie, my walczyliśmy. A, moja flota odkrywcza. Inkwizytor przegrał. Dobra, ty się możesz schować. Ważne, żebyśmy tu wygrali i tu chyba wygrać wygramy, ale stracimy dwa do czterech. Nie, powiedzmy. Powiedzmy. Ważne, że wygraliśmy. Zwycięstwo to zwycięstwo. Dobra, dawaj, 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 dawaj. No już mi wleciał tym. Czemu ty bandyta mu to dajesz pod okupację? Ja tego chcę, rozumiesz? Ty, jaki grzeczny ma... Ej, Osman, co ty robisz? Czy ty idziesz armiami? Czy te pięćdziesiąt tysięcy idzie na Kilwę? Jezus, Osmani, jak ty mi zaimponowałeś. O nie, fuck, znowu ci najemnicy. Znowu ci najemnicy. No, no cóż, życie. Ci najemnicy są ze mną praktycznie od początku gry. Praktycznie od początku gry są ze mną. Chyba moment, kiedy się rozstajemy. Nie, przeżyli, niesamowite. E, tak zwana droga mojżeszowa, aby z Al-Karaku dojść do Jerozolimy, czyli prowincji obok, musimy przejść kuźwa całą pustynię arabską dookoła. E, widzę, że ktoś tu za dużo Biblii się naczytał. <laughs> Musimy czekać, aż padnie Al-Karak. O, Al-Karak padł. Super, żbiczku. Teraz możesz iść bezpośrednio. Dobra, idziemy tędy już. E, a ta armia zabezpiecza... Kurde, no, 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 no Jaffę mi zabiorą. Potrzebuję tych trzech prowincji, żeby zrobić Jerozolimę, rozumiesz? <laughs> Ej, pamiętacie tych tajemników, co przed chwilą przegrali bitwę tutaj? Bo, serio, mechanika fortów jest tak głupia w Europce, tak, tak nielogiczna. Oni się wycofują tędy, idą dookoła i idą prowincję obok na Synaj. Tu ich tutaj cofnęło. O, kolonia się zrobiła w Cape. Ej, problem jest taki, że dostałem questa, żeby skolonizować teraz to. Eee, ale no nie teraz. Nie teraz. Dawaj tu, cyk, prowincję obok, robimy claima. Oczywiście profilaktycznie przytulamy tubylców i pokazujemy im wiarę w naszego y, obrzezanego Jezuska. Mm, pierwsza bitwa z Mamelukiem. Czemu mamy minus... A, za rzekę mamy minus jeden. cztery zero trzy osiem, dyscyplinka pewnie doradca. Macie militarną do tyłu? Dziesiąta? Dwunasta? O, wy macie dwie militarne do tyłu. What? Ja się tak was bałem. Może nie jesteśmy aż tak słabi, jakby mi się wydawało. Dobra, i zrobimy to, co chciałem zrobić wcześniej, czyli wykorzystać to, że Mameluk i Tymuryd są w tej naszej wojnie. Tak, wiem, że mi tu biegają, no ale no, kurwa, nie będę na każdej prowincji robił fortów. Widzę, że Mameluk poszedł oblegać mojego żydowskiego papecika. No jak ładnie on nawraca, a się bałem, że nie ogarnie. Yy, zaatakujemy Hormuzy. Cześć, bo tu będzie tylko Delhi. Jak silne może być Delhi? Delhi nawet nie przyjdzie tutaj. Się przejmował. osiemnaście tysięcy, to jest osiemnaście tysięcy. Dobra, ja Totalem Krieg. Bo dzięki temu ani Tymuryd, ani Mameluk nie biorą udziału w tej wojnie i claimujemy też Hassę. W międzyczasie Hormuz walczy z Hassą, więc wbijemy się i po prostu wyjaśnimy im, że, że należy żyć w szczęściu, miłości i pokoju, nie? Właśnie. O, ma, <laughs> Delhi akurat tutaj jest. No dobra, może Delhi przyjdzie, ale miał trzynaście tysięcy, więc luzik. Kłościka jakoś zrobiliśmy. Jakiego kłościka zrobiliśmy? O, kontakty z Portugalczykami. Odkryli nas Portugalczycy, czy what? Tak. Są Portugalczycy? Tak, są Portugalczycy. Dobra, i co my dostaniemy? sto diplomatic. O, to się przyda.
I to już? Market of the West, one of them must be true. Straits of more trade power, Gulf of Valencia, Ligurian Sea. Musimy mieć trade power w tych prowincjach. A, no tak, jak będziemy mieli Aleksandrię? Czemu nie? Tysiąc dukatów? Ideas of the West. Uh, no Western countries ahead in any technology compared to ten, sto tego. Okej, to da się zrobić wszystko. To jest najważniejsze, no musimy jakoś się do tego doczłapać. Ej, ja już to... Czemu mi tego nie zalicza? One of the following must be true. Grants bibliotecal? Czemu mi to nie działa? Czemu nie mogę tego przyjąć? Eee, the mission... A, musi być jedno z każdego. A, to w ten sposób, Boże, byłem amebem i źle to czytałem. No dobra, to potrzebujemy szóstej reformy i możemy to robić, tak? Czyli potrzebujemy jeszcze trzydziestu trzech y, government tego progresu reformowalnego, okej. Serio, trzydzieści tysięcy. Eee, zdobyłbyś ten fort i byśmy kończyli tę smutną wojenkę, bo tu nie ma co dalej siedzieć, bo tu zaraz słonie mi przyjdą, brzydkie. Czy tam było gold? Czy ja przez chwilę widziałem gold, czy mi się przywidziało? Yy, tak, goldzik. Kolejna prowincja z goldzikiem. Fajnie. Jeszcze więcej inflacjonen. Aha, serio? Serio nie mogę. Naprawdę nie mogę tu podejść. Są najemnicy. <laughs> Znowu ci biedni najemnicy. Dobra, przepal punkty na wyłom. Trzeba ewakuować się z tej wojny, bo Mameluk też eksploduje, więc trzeba to pisować. A, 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 a propos eksplodowania. A propos goddammit eksplodowania. Ej, wy to wygraliście! O Jezus, ty, pierwszy raz ci na buntownicy wygrali jakąś bitwę i to nie byli buntownicy. W sensie najemnicy wygrali tą bitwę nie z najemnikami. Okej. Aha, jeszcze Condottieri! Dobra, weź co, weź się ewakuuj. Moi będą na ciebie polować. Aha, i oni cię jeszcze złapią. Daj tu generała, może przeżyjesz. Może przeżyjesz. Jezu, jak my ich na moralki masakrujemy, tylko że to jest za mało ludzi. Chociaż może byśmy to nawet wygrali? Ech, niepotrzebnie się uciekałem. Eee... O Jezu, jaki duży Hormuz się zrobił. Um, um, Wiecie co? Zdobędziemy to i chyba będziemy się ewakuować, bo tego całkiem sporo tu jest. I, i pisowanie tych deliów... Nie no, White Pisik to nie przesadzajmy, ale no moglibyście już się ewakuować, nie? Dobra, cyk, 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 cyk. Mesajasz! Yy, dawaj... Yy, dawaj, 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 dawaj tolerancji. Nie, dawaj Church Power. Dawaj Church Power i claim. Ile mamy? dwadzieścia Warscora. Teraz pytanie, czy ja chcę brać od nich prowincję, czy zerwać im sojusze? This is question. This is question, pytanie. Z Mamelukiem nie, ale z Tymurydem bym zerwał. I chociaż jedną prowincję zabrał.
Dasz radę pokonać te czternaście tysięcy, zanim to piętnaście tysięcy zawróci? O Jezus. O Jezus, jakie massacration. A ja się tak bałem. Potrzebnie zając to strachliwa bestia. Um, Żbiczka, wiesz, że ja tu jestem, nie? Właśnie, <laughs> słoń ledwo się mieścił na ekranie. E, ale wielki, też mi tak mówiła. No dobra, wielki słoń pokonany. Nie no, ale bardziej boli mnie to, no właśnie to. To, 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 to. Chociaż jest szansa, że ta armia pójdzie tu i Jaffę odbije, to może poczekajmy. sześćset sześćdziesiąt sześć prawie dukacików. Ładnie, ładnie. Pieniążek Boży się kręci. Chłop mi jeszcze bunty tłumi. Przed chwilą tu stłumił bunty, teraz idzie na te osiem tysięcy. Bardzo fajnie ze, ze strony tego słonika. Dogonimy słonika, nie dogonimy, ale to jest forcik, więc on przez forcik dalej nie pójdzie. A ja pójdę, hehe. dwadzieścia sześć warscora. Mm. No dobra, możemy tak, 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 możemy nawet jeszcze więcej. Dobra, dwie prowincje, zrywamy sojusz z Tymurydem, żeby potem łatwiej było się wbijać. Z Mamelukiem zostawiamy. Pieniążek nasz drogę jeszcze i szczęście nasze. O, i cyk, dobra. Koalicja, ej, tam koalicja, nie przesadzaj, nie przesadzaj, śmieczku. I co, Rowanko? Przecież kurde, jeszcze może trzeba było Anzjachowi dać tutaj te prowincje. Gemsy. Dobra, i teraz tak. Yy, buntownicy są tu, gdzie mieli być. Wszystko idzie, przebiega zgodnie z planem. Yy, oni muszą to odbić, my tam musimy wbić i możemy pisować. Chociaż sobie już mogę coś takiego zrobić, nie? Tylko, tylko problem jest teraz taki, że to wkurzy Osmana. A czy my jesteśmy gotowi na wojnę z Osmanem? No w ogóle, więc potrzebujemy Alkaraczku, bo to jest fort w górach. Właśnie. Um, fort w górach. Musieli coś takiego zabrać. sześćdziesiąt dziewięć, mamy sześćdziesiąt warscora, bo Kair się odbił. Dobra, poczekajmy na razie. Może odbijemy jeszcze więcej warscora. Tabuk byś mi jeszcze dał? Nie. Synaj. Dobra, coś takiego zrobimy. To jest drobne koalicjonen. Wiem w ten sposób. Tyk. Okej. Okay. Nie mówiłem, że potrzebuję szybko government reform, progresu wbijać? No, także na, na szesnastu kradnie mi dwadzieścia pięć, nie? Fajnie. Za dwieście dukatów z jakieś osiem dewa, ale nie, muszę, trzeba im zabrać influence. Jak bardzo was to obrazi. pięćdziesiąt siedem, dobra, ale im przynajmniej influence trochę spadł. A, i mieliśmy zrobić to. Mieliśmy to skolonizować. Yy, no dobra, teraz to skolonizujesz i polecimy tutaj. Panie Mameluczku, możemy? Za syna jeszcze? Dobra, możemy. Możemy nawet za więcej. Jeszcze tabuk mi dorzucisz. O, ty dużo więcej mi dasz. To dasz mi jeszcze... Yy...
Hmm. Bez tego Synaju, ale dasz mi War Repsa. O, o, w ten sposób. Jeszcze pieniążek. To tyle pieniążka. Dobra, mamy dwa fajne forty, które będą nam bronić Arabię, ale od strony Egiptu to znowu będziemy otwarci, ale trudno. Dobra, pisujemy w ten sposób. Cyk, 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 cyk. Zaraz się Anzjak zanektuje, to nam po, poprawi granice, ale, ale mamy wszystkie wymagane prowincje. Wszystkie wymagane prowincje, aby... Nie mów, że ja nie mogę tego skorować. Aha, muszę to skorować najpierw to, żeby to skorować. Aha. Ziarówek, ziarówka nie możemy. Nie będę ci odbijał buntów, ziomek. Ogarnij się. Eee, mamy luk niezgodny naszym rywalem. Spoko. Problem jest taki, że w międzyczasie jakieś jedno prowincjonalne gówno, oczywiście paradox chciał mi zrobić na złość, zaatakowało Kilwę i odcięło mi pojedyncze prowincje. Także to, co zrobimy, to jest Humiliate. To są wysepki tutaj beznadziejne. Może przyczółek wy na Madagaskarze? Madagaskar jest wasz? Cały Madagaskar jest wasz. Nie, bo to bunty. A dasz mi war repsy, bo ty jesteś bogaty. Dasz mi pieniążki. Czy ja chcę brać... Ej, a w sumie ja mogę od tej strony brać prowincję. Ja to jednak głupi jestem. Chociaż czy ja chcę brać od tej strony prowincję? Czy ja potrzebuję prowincji od ciebie? Nie, tym, tym razem tylko bierzemy Humiliate'a, sześćset sześćdziesiąt sześć pieniążka. Cześć i żegnam. Jej, zwycięstwo totalne. Dobra, tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek w górę, soczysty komentarz, jak dobrze pójdzie. I Osman się na nas śmiertelnie nie obrazi. E, no właśnie, już żąda naszych prowincji. Na razie Jaffę i Gazy, nie jest aż tak źle. Agresywna ekspansja trochę działa, w międzyczasie poprawiałem relacje. Mm, trust chyba mamy wysoki. No właśnie, kochamy się. Nie jest źle. Z, z, w następnym odcinku prawdopodobnie powstanie Jerozolima. Łapek w górę, soczysty komentarz. Cześć.